Neue Gerüchte aus der BVB-Umkleidekabine. Glauben Sie, dass es möglich ist, dass es zu einem Konflikt im polnischen Trio kommt? Mögen sich Kuba und Robert wirklich überhaupt nicht?
Dobra, chodź powyjaśniasz te konflikty trochę, żebyś nie był taki.
Konflikty mam powyjaśniać? Ale ja nie mam żadnego.
Ale my zaraz wymyślimy.
A, masz tak.
Że my od tego jesteśmy.
Słyszałem, że się z Piszczkiem bardzo nie lubicie.
Chcę wyjaśnić, że nieprawda.
Nieprawda?
Nie.
W sensie, że bardzo się nie lubicie.
Tak zwany fake news.
Fake news.
Fake news.
Apparently, one of them stated, "We don't have a good relationship. We're not friends."
Przez te lata wiele, wiele mitów narosło na temat tego, że Łukasz Piszczek, Kuba Błaszczykowski nie lubią się z Robertem Lewandowskim.
Mieliśmy naprawdę bliski kontakt i to w sumie taki bardzo bliski, bo Robert też spał u mnie i to dość często, bo Robert był wtedy sam w Niemczech.
Pierwsze miesiące czy tygodnie, miesiące, tygodnie, no to bardzo Kuba czy Łukasz mi pomagali. Ja nie znałem języka, nie wiedziałem też jak się zachowywać czasami. Razem na treningi jeździliśmy, razem na kadrę samochodem jeździliśmy. To jest trochę z mojej strony trochę dziwne i niezręczne, bo wiem, że nasze drogi się zaczęły rozchodzić. Zawsze było zagadką, znakiem zapytania, że ja nie jestem w stanie powiedzieć, o co my się pokłóciliśmy. Nie, my się nie pokłóciliśmy. Dlaczego nasze drogi się rozeszły?
To było parę takich drobnych rzeczy, które jednak składały się na całość. I cóż, i tam nie było jakichś tam większych, tam nie było kłótni większych. Natomiast no, rozeszły się te drogi trochę, nie?
Mogłem popełnić jakieś błędy, ja nie mówię, że nie. Mogłem coś zrobić źle, ja byłem młody, też inaczej może nie doceniałem pewnych rzeczy, których pewnie teraz bym docenił.
Ale myślę, że wtedy nie byliśmy na tyle dojrzali, żeby załatwić to tak jak należy i w sumie też można powiedzieć trochę nasze ego było jednego i drugiego za wysokie.
Ja z perspektywy czasu, jak patrzę na nasze gdzieś tam niedogadania się w różnych sytuacjach, to uznaję to za takie trochę młodzieńcze lata, gdzie każdy z nas, samiec alfa, <laughs> może chciał pokazać, że jest jeden od drugiego, może w czymś lepszym, jeśli chodzi o tą rywalizację i tak dalej. Gdybyśmy się teraz spotkali gdzieś na kawę, na piwo, bez problemu byśmy się dogadali.
Z tym, że nigdy to nie odbiło się nie wiem, na naszej postawie na boisku, myślę. Zawsze było profesjonalnie i zawsze było na 100%.
Potrafiliśmy się porozumieć, czasami też bez słów, gestykulacją ciała. Pomagało nam w tym, żeby jakby nie było stać się jedną z lepszych prawych stron w Bundeslidze przez parę lat, no i później na lata też w reprezentacji.